Siema, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak i tak <laughs> wracamy do Miłologii po tak długim czasie. Ja powiem wam, że jak spojrzałam na to miasto, to miałam takie: przecież to nie jest moje Miłowo, moje Miłowo wygląda inaczej. I to fakt, bo moje Miłowo jest już cały rok do przodu, więc no faktycznie, że będzie wyglądać inaczej, ale w każdym razie przechodzimy do rodziny Gavin Newson, czyli do Gustawa Gazety, tak chyba jest w polskiej wersji. I no to będzie bardzo krótko, ponieważ ja bardzo schrzaniłam system studiów, grając jeszcze te 2 lata tutaj, w sensie dla mnie, jak określam grę jako 2 lata, gram całe 4 pory roku, czyli to jest w sumie 40 dni od rozpoczęcia rozgrywki. I no opowiem o tym, jak będę robić podsumowanie tego Miłowa, bo to, co ja zrobiłem, to jest naprawdę wołało o pomstę do nieba i sprawdzenie poziomu IQ, ale w każdym razie Gavin Newson, oczywiście fortunowy sim i u mnie chce zostać biznes supermanem i no w sumie jest bardzo blisko, no bo po studiach dosyć szybko udało mu się dostać tę pracę, jest na 7. poziomie, więc zaraz pewnie się wszczeli w to. No i jest z Meadow Thayer, to jest Marta Słomka w polskiej wersji. I ona jest rodzinnym simem i chce, żeby szóstka dzieci wzięła ślub. Naprawdę powodzenia, <laughs> kochana. Że mi się będzie chciało. <laughs> Dobry żart, dobry żart. Tyle dzieci narobiłam w tym Miłowie, że akurat oni wpadli w tę dziurę, gdzie zaczęłam zwalniać, także wybacz mi, a szkoda, bo naprawdę, kurde, piękne dziecko im wyszło i potem żałowałam, to już wam zaspoileruję, żałowałam. I no właśnie dlatego, że schrzaniłam z tym studiów, oni są dopiero po studiach i no jak wam opowiem, co się odwaliło w moim umyśle i kiedyś, to naprawdę będziecie płakać, ale w każdym razie oni sobie żyją w takim apartamencie, który no wygląda festownie, jak gram teraz bez żadnego CC, a właśnie, bo to też coś, co powinnam wspomnieć. Teraz te wszystkie następne odcinki, które będziecie widzieć, mogą już w ogóle drastycznie różnić się od tego, co widzieliście na angielskim kanale, bo wcześniej to były jakieś tam małe zmiany, tu inne włosy, może troszeczkę inne ubranie, ale teraz wszystko będzie z bazowej gry, ponieważ ja na tym komputerze gram bez żadnego CC, a na moim starym rupciu robię jakby taki playtest CC, czym się w ogóle będą przydawać, bo nie chcę po prostu mieć takiego, wiecie, na zasadzie haha, mam 40 GB CC, a używam może jednego, także że teraz simy mogą dać dużo, dużo inaczej, ale no generalnie Just jest ten sam, także myślę, że nikomu to nie będzie przeszkadzać. I na co jeszcze mogę powiedzieć? Spięłam się, nim się skończy nasze koronowanie, to będę chciała skończyć Miłologię, to jest mój cel. W końcu jestem po prostu <laughs> przerażona swoim ślimaczym tempem, a ja wam dziękuję, że w takim razie wytrzymujecie to. Dzięki wam za lajki, komentarze, za wsparcie, za ten deal i do ziemniaczenia.
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>